Kiedy usłyszałem o grze UBOAT i zbiórce na Kickstarterze, wiedziałem, że jest to produkcja, na którą będę czekać. Od długiego czasu na rynku gier związanych z okrętami podwodnymi panował sezon ogórkowy, a my nie mieliśmy okazji w tym temacie widzieć żadnych produkcji z prawdziwego zdarzenia. Ostatnio prace nad tą grą poszły bardzo do przodu, więc postanowiłem przygotować dla Was materiał, w którym opowiem Wam, jak wygląda aktualny stan prac nad tą produkcją. Zapraszam do oglądania. Cześć, z tej strony Łosiu, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiejszy odcinek, jak już wiecie, będzie poświęcony grze UBOAT, czyli produkcji, która, no, aż mam wypieki na twarzy, żeby Wam o tym opowiedzieć. Niestety nie mogłem zrobić tego wcześniej ze względu na umowę N D A, która uniemożliwiała mi pokazywanie tej gry publicznie. Natomiast zanim oczywiście opowiemy sobie o tym, jak wygląda ta gra i jakie są moje wrażenia z niej, bo o tym będzie ten materiał, najpierw trzy słowa o tym, czym tak naprawdę jest UBOAT dla osób, które wcześniej nie słyszały o tej produkcji. Na większości stron opisujących gry komputerowe UBOAT prezentowany jest jako symulator okrętu podwodnego. Natomiast niech ten gatunek Was nie zwiedzie. Znaczy, jest to kategoria jak najbardziej pasująca do U-Boota, natomiast nie kojarzcie tego z odpowiednikiem gry Silent Hunter. Dlaczego Silent Hunter? No ta seria gier wydawanych przez Ubi swego czasu stała się definicją tego gatunku, natomiast w tym przypadku, w przypadku U-Boota, to nie my, tak jak w Silent Hunterze, będziemy obsługiwać ten okręt podwodny, ale raczej wcielimy się w kapitana, który będzie sterował okrętem poprzez wydawanie rozkazów w załodze. Na samym początku ta różnica nie do końca do mnie dotarła i pomyślałem sobie, że jest to w zasadzie taki ciekawy detal. Natomiast ten detal w cudzysłowie bardzo mocno zmienia rozgrywkę, gdyż tak naprawdę już teraz nie jest naszym głównym zadaniem patrzenie przez peryskop, chociaż oczywiście możemy to zrobić, ale dopilnowanie, żeby osoba, która przez ten peryskop patrzy, była wypoczęta. Teraz już nie będziemy klikać napraw na poszczególnych przedziałach okrętu, ale będziemy musieli zapewnić także naprawiającym odpowiednie części, czy w wypadku na przykład zalania przedziału, także aparaty oddechowe, żeby załoga się nam nie potopiła. To są tylko przykłady, ale pokazują, jak dużo dodatkowych elementów dodaje to zewnętrzne zarządzanie. Więcej o samej mechanice gry powiemy sobie nieco później, natomiast jeśli chodzi o czas i miejsce rozgrywki, to w demie ruszamy do akcji dwudziestego pierwszego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Obejmujemy dowództwo nad okrętem podwodnym U dziewięćdziesiąt sześć, który stacjonuje w bazie La Rochelle. A naszym pierwszym zadaniem będzie odebranie rozkazów od dowództwa oraz przygotowanie okrętu do patrolu.
I tutaj na samym początku w ramach tych przygotowań ujawniają się takie pierwsze smaczki związane z zarządzaniem okrętu. Nie tylko musimy się udać do zaopatrzeniowca, ale także musimy zdecydować, ile rzeczy i jakich chcemy wziąć na pokład. Pomijam już takie rzeczy, że trzeba okręt zatankować do pełna, czy wybrać odpowiednie torpedy, bo mamy i elektryczne, i parogazowe, ale także odpowiedni dobór żywności, bo, bo żywność im bardziej taka różnorodna, tym, tym ma większy wpływ na załogę. Czy na przykład załadować pistolety maszynowe, czy więcej masek umożliwiających oddychanie pod wodą, co mocno zwiększa szanse na przeżycie naszej załogi.
Kapitän? Herr Kaleu? Diese Routine bringt mich um. Jeden Tag das Gleiche.
No to zestawienie na początku może się wydawać nie do końca istotne, bo zazwyczaj patrzymy tylko i wyłącznie na ilość paliwa i torped, ale później w wypadku określonych zadań może mieć dla naszej załogi i powodzenia misji kolosalne znaczenie.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Przykładowo, jeśli nie załadujemy odpowiedniej ilości pochłaniaczy czy filtrów, może się okazać, że w trakcie zanurzenia nie będziemy w stanie skutecznie wentylować naszego okrętu, a to może okazać się dla naszej załogi tragiczne w skutkach.
Jawohl. Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Załóżmy jednak, że nasz okręt jest już gotowy do rejsu. Torpedy są załadowane, a magazyny są pełne, no i oczywiście jesteśmy zatankowani. Zlecamy naszej załodze wytyczenie kursu, rozkazujemy odpalić silniki i no właśnie, zanim wciśniemy kompresję czasu, która przyspieszy podróż naszego okrętu, warto zlecić naszej załodze zadania do wykonania.
Herr Kaleu?
Samych stanowisk do obsadzenia na okręcie jest bardzo dużo.
Kapitän?
W większości obsługuje je załoga, ale tutaj zaczynają się schody. Jeśli obsługuje je po prostu załoga bez nadzoru oficera, to skuteczność działania tego stanowiska jest, powiedzmy sobie, średnia. W przypadku lornetki mamy określoną ilość mil morskich wokół naszego okrętu, które są przez tą załogę obserwowane. Jeśli wysłalibyśmy do lornety obserwacyjnej oficera, ten zasięg wydatnie by się zwiększył. Oprócz tego samemu oficerowi możemy przyporządkować do dwóch maksymalnie członków załogi, którzy jeszcze zwiększają jego skuteczność. I tutaj na samym początku musimy zdecydować, co jest dla nas ważne. Wiadomo, stanowisko obserwacyjne jest taką pierwszą rzeczą, która bardzo mocno wpada do głowy. Natomiast pytanie, czy na przykład stół nawigacyjny nie jest również bardzo istotny. Od razu z doświadczenia Wam powiem, że jest bardzo istotny i warto tam przynajmniej raz na jakiś czas wysłać jakiegoś oficera, gdyż jeśli tego nie zrobimy, nasz okręt zwyczajnie zgubi się na mapach Atlantyku, czyli po prostu zniknie z mapy. Wtedy nie możemy wytyczać kursu, a jedyne sterowanie okrętem jest ograniczone do wyznaczania prędkości i po prostu skręcania sterem, ale my tak naprawdę nie wiemy, gdzie jesteśmy.
Herr Kaleu? Kapitän?
Od czasu do czasu warto również zmobilizować radiowca do tego, żeby usiadł przy aparaturze i nasłuchiwał częstotliwości radiowych, gdyż może się okazać, że nasze dowództwo przysłało nam zadania dodatkowe. Jest to dosyć powszechna praktyka w U-bocie i oprócz samego patrolu często dostajemy takie zlecenie jak chociażby podpłyń do konwoju i zatop określony statek, który przewozi jakieś tam technologie. Chociaż tym razem na misji, którą oglądacie, zadanie było nieco inne i moim zdaniem bardzo ciekawe. Mieliśmy zlokalizować jeden z okrętów Kriegsmarine, U-bota, który wysłał sygnał alarmowy i wyjaśnić, co stało się na jego pokładzie. Oczywiście same zadania od strony mechaniki nie są jakoś tam wybitnie skomplikowane i tak robimy to, co zazwyczaj byśmy robili. Czyli jeśli mamy zatopić statek konkretny w danym konwoju, to po prostu musimy ten konwój zaatakować i jedyną trudnością jest to, że po prostu ten konkretny statek musi w, tego w tym ataku pójść na dno, chociaż oczywiście możemy też zatapiać inne. Natomiast te misje, które są związane z odkryciem jakiejś tajemnicy, udzielenia pomocy innemu okrętowi podwodnemu, no, są dosyć proste, bo podpływamy do tego okrętu, zlecamy naszemu załogantowi przetransportowanie się na drugi pokład, no i później wybranie konkretnej opcji dialogowej. Natomiast osobiście uważam, że jest to bardzo ciekawy pomysł i dodaje niesamowicie klimatu tej gierce. Scenariusz polowania oczywiście nie odbiega od innych gier tego typu, czyli tak naprawdę musimy najpierw wykryć przeciwnika, zająć dogodne stanowisko do ataku torpedowego czy też ataku z działa pokładowego, przeprowadzić ten atak, no i później się wycofać, czy to będąc niewykrytym, czy po prostu uciekając okrętom eskorty. W samej grze jest zaimplementowanych kilka ciekawych mechanik, w szczególności spodobała mi się mechanika wykrycia naszego okrętu, zarówno od strony wizualnej, jak od strony akustycznej. Od strony wizualnej możemy na przykład zanurzyć pokład okrętu, dzięki czemu nad wodę wystaje tylko kiosk, który jest dużo mniej widzialny. Jeśli chodzi o stronę akustyczną, to na samym pokładzie okrętu mamy kilkanaście różnych urządzeń, z których każde generuje określoną ilość hałasu. Tak więc jeśli chcemy zredukować hałas wydawany przez naszą jednostkę, musimy ileś tam tych urządzeń wyłączyć, ale też musimy zdecydować, czy są one nam przydatne w tym momencie, bo o ile wentylację można wyłączyć na kilkanaście minut, to no, po jakiejś godzinie warto ją włączyć, żeby się nasza załoga po prostu nie podusiła.
Bestätigt. vierzig Sekunden bis Torpedoeinschlag. dreißig Sekunden. zwanzig Sekunden.
I naszym zadaniem jest tutaj po prostu umiejętne zbalansowanie tego, jak można nasz okręt wyciszyć, przy oczywiście zachowaniu jego funkcjonalności.
Der Torpedo ist auf halbem Weg zum Ziel. zehn Sekunden bis Einschlag.
Co ciekawe, w grze wdrożona jest także mechanika termokliny, czyli takiej warstwy wody o innej temperaturze, pod którą można się schować, żeby nie było nas słychać na powierzchni.
vierzig Sekunden bis Torpedoeinschlag.
Różne takie rzeczy są w grze zaimplementowane i powiem Wam, że naprawdę pod tym względem się dosyć ciekawie gra.
Der Aal ging daneben, Herr Kaloy. dreißig Sekunden.
Oczywiście każdy patrol się kiedyś kończy, kiedy wystrzelimy wszystkie torpedy, zużyjemy dużą część naszych zapasów paliwa, to musimy po prostu wrócić do bazy.
Der Aal ging daneben, Herr Kaloy. zwanzig Sekunden.
W bazie po powrocie możemy odebrać nagrody za nasz dotychczasowy patrol, czyli im więcej żeśmy statków przeciwnika zatopili, tym mamy więcej pieniędzy do wydania.
zehn Sekunden bis Einschlag.
Oprócz tego jest taka wartość reputacji, która pozwala nam zdobywać przysługi u innych oficerów Kriegsmarine lub też w międzyczasie możemy wysłać jednego z naszych oficerów po to, żeby zbadał jakąś technologię, jak chociażby chrapy, i po powrocie z patrolu za te pieniążki możemy sobie tą odkrytą technologię kupić i ulepszyć nasz okręt. Tym sposobem mamy właśnie taki progres, można powiedzieć, nieco roleplayowy pomiędzy poszczególnymi patrolami, bo na dodatek nasza załoga czy oficerowie też awansują w zależności od tego, jak bardzo udał im się ten patrol, który wcześniej odbyli.
Sehr wohl, Herr Kaloy.
Sama rozgrywka bardzo mi się podobała i jeśli gra działała dobrze, to bawiłem się świetnie. Tutaj zaznaczam, jeśli działała dobrze, bo nie ustrzegła się od błędów, ale o nich sobie pogadamy troszeczkę później. Ale ogólnie mogę powiedzieć, że bardzo mi się podoba kierunek, w którym idzie ta produkcja. Kolejną rzeczą, którą oceniam raczej pozytywnie, jest oprawa audiowizualna, chociaż tutaj twórcy muszą jeszcze parę rzeczy poprawić. Osobiście bardzo mi się podoba, jak wygląda nasz okręt kołyszący się na falach. Render wody, no może nie jest to Sea of Thieves, ale wygląda naprawdę fajnie. Jak buja tym okrętem, chociażby w trakcie sztormu czy burzy, jak deszcz leje, to człowiek ma wrażenie, jakby tam był. Tylko trzeba pamiętać, że czasami może nie warto zbliżać naszej kamery tak w stu procentach, gdyż w tym momencie widać, że nasi załoganci potrafią się troszkę przyciąć. No i jeśli chodzi o całą grafikę, to póki co najsłabszym elementem są statki czy okręty, na które polujemy, które no mam wrażenie, że w części przypadków są tylko takimi obiektami zastępczymi. Mam nadzieję, że zostaną w docelowej wersji podmienione, bo no są momenty, kiedy to wszystko wygląda dosyć drewnianie. Natomiast samo zachowanie statków, które są trafione torpedą, wygląda bardzo sympatycznie, pożary z dłuższego dystansu również wyglądają bardzo realistycznie i no czuć, że jak się trafia torpedą w statek przeciwnika, to coś tam się dzieje i, i, i widać po prostu optycznie, że jest uszkodzony. I wygląda to całkiem nieźle, ale tak jak mówię, część elementów do podmiany i mam nadzieję, że twórcy wyprostują drobne glitche graficzne.
Jeśli chodzi o dźwięk, to tutaj wszystko również wygląda bardzo poprawnie. Moja załoga mówi po niemiecku, czyli jest klimacik. Czasami mam wrażenie, że w tych głosach brakuje trochę emocji. Jest jedna rzecz, która dla osób, które oglądały moją rozgrywkę na streamie, czasami jest irytująca, czyli w trakcie przyspieszenia czasu jest taki zegareczek. To przyspieszenie czasu czasami mam wrażenie, że działa zbyt wolno i ten zegarek nam potrafi tykać czasami nawet po pięć i dziesięć minut i dla niektórych osób jest to denerwujące, no ale myślę, że to jest detal. Całość oceniam audiowizualnej oprawy na dobry. Tutaj już co nieco wam powiedziałem o tych błędach, natomiast no, umówmy się, że błędy w oprawie audiowizualnej to jest mały pikuś. Zanim jednak zacznę te błędy wyliczać, muszę wam przypomnieć, że jest to wersja demo, takiej można powiedzieć bardzo wczesnej roboczej bety, a Early Access ma być dopiero pod koniec kwietnia. Ja osobiście tą wersję gry rozumiem na takiej zasadzie, że patrzcie chłopaki, dziewczyny, to żeśmy zrobili do tej pory, w tym kierunku idziemy, ale taka premiera wstępnie grywalnej rzeczy, która i tak będzie bardzo mocno rozgrzebana i niedokończona, będzie pod koniec kwietnia. No, a teraz mogę zaczynać opowiadać o błędach. Przez ten tydzień od ósmego kwietnia do później yy, praktycznie codziennie wychodziły do gry patche, które usuwały ileś tam błędów i najbardziej mnie w tym temacie bolało, że nie dało się przełożyć save'ów. No ale ja rozumiem, że to jest wersja techniczna i tak naprawdę zmienia się ona na tyle mocno, że te save'y nie mogą być kompatybilne, ale bardzo się cieszę, że były usuwane błędy. Sama gra zbudowana jest troszeczkę na takich instancjach, że płyniemy sobie na dużej mapie, jak napotykamy konwój, to wrzuca nas na taką malutką mapkę, gdzie ten konwój jest, w bezpośrednim sąsiedztwie przeciwnika. I czasami się zdarza tak, że po oderwaniu się od przeciwnika tak naprawdę nie trafiamy na tą dużą mapę oceaniczną, przez co nie możemy włączyć kompresji czasu i wró- wrócić do portu. To oczywiście sprawia, że cała nasza załoga, cały nasz okręt idzie na śmietnik, bo nawet przeładowanie gry save'em nie jest w stanie tego naprawić. Wiadomo, nie jest to tak widowiskowy błąd jak wyrzucenie gry do Windowsa, ale jest on dla mnie osobiście fatalny, gdyż nie jesteśmy w stanie załadować poprawnego save'a i musimy naszą przygodę rozpocząć całkowicie od początku, czyli ten czas jest stracony. Oprócz poważnych błędów zdarza się multum takich, takich małych bugów. Tutaj mam na myśli głównie przycinanie się naszej załogi. Koszmarem w ogóle jest przekładanie rzeczy z magazynu do kambuza, na przykład, nie wiem, ananasów czy ziemniaczków. I tam oficer potrafi zniknąć na pół dnia, bo na przykład ciągle ładuje rzeczy albo nie może dotrzeć w dane miejsce.
Parę razy zdarzyła się również taka zabawna sytuacja, że w trakcie zanurzania się okrętu jeden z naszych załogantów został na kiosku i poszedł pod wodę, na, będąc na tym kiosku. Oczywiście nic mu się nie stało, był całkowicie zdrowy, a nasza załoga wzbogaciła się po prostu o jednego etatowego Aquamana. Co ciekawe, też pojawiają się jakieś takie błędy typu podchodzimy do urządzenia, ono nie działa, trzeba je włączać, wyłączać. No ale umówmy się, że tego typu błędy to już ja osobiście uważam za drobiazgi, o ile oczywiście nie wpływają mocno na rozgrywkę, bo i takie się zdarzają, ale wiadomo, no do tego czasu trzydziestego kwietnia mamy jeszcze y, kilkanaście dni i mam nadzieję, że twórcy podołają, połatają tą giereczkę i że jakby od kwietnia, maja już będziemy mogli grać w taką w miarę stabilną wersję bez jakichś większych ilości błędów, a później twórcy będą się skupiali po prostu nad dodawaniem nowych funkcjonalności, które oczywiście też będą pobagowane, ale że będziemy się już oprócz łatania błędów także rozwijać. A rozwój to jest na pewno coś, czego życzę tej produkcji, gdyż nawet jeśli odszedłem od komputera na trzydzieści czy czterdzieści minut, to później wracałem, żeby znowu sobie pograć i brać udział w kolejnych przygodach naszej załogi. Mam nadzieję, że twórcy dosyć szybko naprawią błędy i będą mogli się skupiać na zwiększaniu ilości kontentu, bo na razie tego kontentu w tym demie nie jest zbyt dużo. Mamy tylko kilka misji, które po pewnym czasie zaczynają się powtarzać. Mamy tylko kilka typów statków czy okrętów przeciwnika, które jesteśmy w stanie zatopić. No ale ja rozumiem osobiście, że twórcy na razie chcą ustabilizować tą wersję, dopracować mechanika, już po prostu kolejne modele będą dodawane z czasem. No mam nadzieję, że będzie to zrobione jak najszybciej, chociaż zdaję sobie sprawę, że tutaj jestem po prostu niecierpliwy, no ale czekam, czekam. Na pewno jest to gierka, która, którą warto rozważyć, jeśli jest się fanem tematyki okrętów w czasie drugiej wojny światowej. Całość oczywiście można w preorderze kupić teraz na Muwie, chociaż nie dostaniecie na chwilę obecną dostępu, będziecie mieli dopiero po trzydziestego kwietnia, jak ten Early Access ruszy, bo ta wersja, tak jak mówiłem wcześniej, jest tylko dla osób, które wsparły twórców na Kickstarterze. Dzięki za obejrzenie materiału. Jeśli temat UBOATA Was zainteresował, to bardzo serdecznie zapraszam Was na moje live streamy na Twitchu. Link znajdziecie poniżej. Jest to gierka, która na pewno w najbliższym czasie będzie u mnie ogrywana, a jeśli chcecie zobaczyć, kiedy dokładnie, to zachęcam do tego, żebyście odwiedzili fanpage na Facebooku czy Instagramie, gdyż tam zawsze wrzucam informacje, co i kiedy jest grane. Natomiast y, jeśli interesuje Was y, temat powiadomień o kolejnych odcinkach na YouTubie, to nie wahajcie się ani chwili i zostawcie subskrypcję. Dzięki za obejrzenie materiału jeszcze raz i do zobaczenia następnym razem. Cześć!